Witam Was, strażnicy. W tym przewodniku krok po kroku zajmiemy się czterema cechami katalizatora egzotycznego miecza Tojad. Jeśli jeszcze nie zebrałeś cech wbudowanych, to zapraszam do poprzedniego przewodnika, link znajduje się w opisie tego filmu. Aby otrzymać każdą z cech katalizatora, musimy uruchomić misję Heliostat na poziomie mistrz lub wyższym. Wszystkie cztery cechy możemy zebrać podczas jednej rozgrywki, a otrzymamy je dopiero w momencie otwarcia skrzyni na końcu misji po zabiciu bossa Valusa w tej samej rozgrywce, w której cecha zostanie aktywowana. Pierwsza modyfikacja kul wyczerpania znajduje się na samym początku misji. Po przywołaniu psiona z osłoną radiacyjną i pozyskaniu osłony wkraczamy do obiektu Boysatu. Musimy zebrać notes elektroniczny, który znajduje się za schodami w kolejnym pomieszczeniu po prawej stronie, schowany za skrzyniami.
To wygląda na problem dla naszych nielicznych sojuszników. Gdy miałem 20 lat, oddałbym lewą rękę za możliwość godzinnej rozmowy z nimi. Zabawne, dokąd prowadzi cię życie.
Następnie musimy włożyć notes elektroniczny do konsoli, która znajduje się kilka kroków dalej, obok miejsca, gdzie przywołujemy ponownie psiona. Po włożeniu notesu na konsoli zobaczymy niebieski symbol potwierdzający włożenie notesu. Tę cechę katalizatora otrzymamy na zakończenie tej misji. Druga cecha o nazwie modyfikacja nieustępliwych ciosów znajduje się na etapie windy w dół. Jako pierwsze musimy zapamiętać nasz symbol środkowej konsoli służący do aktywacji windy na górnym piętrze, który będzie nam służył do przywołania windy na dół. W mojej rozgrywce będzie to symbol strzałek w dół. Po uruchomieniu windy niszczymy węzły bezpieczeństwa, aby wyłączyć bariery i po drugie zapamiętujemy symbol znajdujący się nad pierwszą zniszczoną barierą, służący do przywoływania windy do góry. W mojej rozgrywce to symbol strzałek w prawo. Będąc na dole przywołujemy hakującego psiona i wzywamy go do konsoli po lewej stronie. Następnie podchodzimy do konsoli po prawej stronie i aktywujemy symbol przywoływania windy do góry, ten, który widnieje nad pierwszą zniszczoną barierą, czyli w mojej rozgrywce strzałki w prawo, i od razu skaczemy na windę i jedziemy nią do samej góry, aż winda się zatrzyma. Po drodze zobaczymy symbol, zapamiętujemy go. Ten symbol będzie nam potrzebny później. W moim przypadku jest to symbol otwartego pudełka. Gdy winda zatrzymie się, wchodzimy do pomieszczenia i zabieramy notes elektroniczny.
Następnie schodzimy szybem na dół i aktywujemy na konsoli po prawej stronie nasz symbol przywołania windy na dół. W mojej rozgrywce to symbol strzałek w dół. A gdy winda dojedzie na dół, dopiero wtedy na konsoli aktywujemy ostatni symbol, który mieliśmy zapamiętać, czyli w mojej rozgrywce symbol otwartego pudełka. Po aktywacji tego symbolu od razu wskakujemy na windę, która zatrzyma się przy pomieszczeniu, w którym do konsoli musimy włożyć zebrany przed chwilą notes elektroniczny. Na konsoli zobaczymy niebieski symbol potwierdzający włożenie notesu. Tę cechę katalizatora otrzymamy na zakończenie tej misji.
Mamy SI ze złotego.
Trzecia cecha, modyfikacja płonącej ambicji, znajduje się na etapie nadpisywania wind Bojsatu. W pierwszym kroku na tej arenie musimy aktywować trzy konsole. Pierwsza konsola znajduje się naprzeciwko głównego wejścia, którym weszliśmy do budynku. Następnie udajemy się w lewo, w miejsce jeszcze przed lewą windą prowadzącą do góry, gdzie wzdłuż pilaru znajduje się półeczka, na którą skaczemy, a za pilarem znajduje się druga konsola, którą aktywujemy. Trzecia konsola, którą musimy aktywować, znajduje się blisko prawej windy prowadzącej do góry, a więc z tego miejsca wracamy na ścieżkę prowadzącą wzdłuż budynku i udajemy się w lewo, omijając lewą windę prowadzącą do góry, aż dojdziemy do windy po prawej stronie. Konsola znajduje się poniżej platformy, do której prowadzi winda. Możemy dostać się do niej skacząc z windy lub bezpieczniej zeskoczyć z górnej platformy.
Po aktywacji trzeciej konsoli otrzymujemy tekst na dole ekranu: zrestartowane centralne systemy. W drugim kroku zabieramy notes elektroniczny znajdujący się na górze budynku pod mostkiem, na tej wysokości co pokazuję, ale pod drugim mostkiem bliżej lewej windy. Możemy udać się w to miejsce skacząc po dachu lub z pomieszczeń, w których aktywowaliśmy symbole na konsolach. W trzecim kroku musimy wrócić do ekranu w budynku i ponownie przywołać hakującego psiona i aktywować w pomieszczeniach nowe symbole, które teraz wskazują ekrany. I tak jak w podstawowej rozgrywce patrzymy, w którym pomieszczeniu znajduje się nasz pierwszy symbol, patrząc od lewej strony na ekranie. Następnie musimy przywołać psiona do konsoli w danym pomieszczeniu, wejść do dalszej części pomieszczenia i aktywować pierwszy symbol. Następnie wracamy do głównych ekranów i poszukujemy w pomieszczeniach drugiego symbolu. Przywołujemy hakującego psiona do konsoli i udajemy się do dalszej części pomieszczenia, aby aktywować drugi symbol. Gdy to zrobimy, wracamy do głównego ekranu, patrzymy na nasz trzeci symbol, udajemy się już do ostatniego pomieszczenia, gdzie przywołujemy hakującego psiona i aktywujemy już ostatni symbol na konsoli. Po aktywowaniu trzech symboli wracamy do ekranów, gdzie obok miejsca przywołania psiona w podłodze otworzyło się pomieszczenie, w którym teraz wprowadzamy do konsoli nasz notes elektroniczny. Tę cechę katalizatora otrzymamy na zakończenie tej misji.
Integracja w poziomie 87.
Ostatnia już cecha katalizatora o nazwie modyfikacja protokołów rekursja również znajduje się na tej samej arenie na etapie nadpisywania wind. Najlepiej, jeśli jako pierwsze użyjemy windy pomiędzy pomieszczeniem pierwszym a trzecim. Notes elektroniczny znajduje się w pierwszym korytarzu prowadzącym do konsoli nadpisującej windę po prawej stronie tego korytarza. Zobaczmy drogę do notesu. Następnie nadpisujemy pierwszą konsolę windy grawitacyjnej i udajemy się do czerwonego portalu. Kolejno udajemy się w lewo do drugiego korytarza z konsolą nadpisującą windę grawitacyjną, a konsola, do której musimy włożyć notes, znajduje się w tym korytarzu z konsolą po prawej stronie korytarza. Zobaczmy drogę.
Przejmowanie kodu ukończono.
Nasze cechy katalizatora otrzymamy na ukończenie misji przy otwarciu skrzyni po zabiciu bossa Walusa.
Poradnik czyta na głośniej.
Życzę udanej rozgrywki. Do zobaczenia, strażnicy.
Z innej linii czasowej. Weź to, strażniczko.